Hej kochani, z tej strony Lamberrrt i witam was cieplutko w kolejnym odcinku z gry Horse Life 2. Jestem trochę chora, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale nie przeszkadza mi to w graniu w końskie gry, absolutnie, wręcz przeciwnie, jak jestem chora, zawsze kocham sobie zagrać w jakieś starsze gry o koniach, w tym przypadku właśnie w Horse Life 2. Dobra. Ogólnie widzę, że mamy tutaj zrobiony trening skokowy, więc pojedziemy sobie jeszcze trening ujeżdżeniowy. Uwielbiam treningi w tej grze, są tak ciekawe. Dzisiaj nauczysz się nowej figury, piafu. To ruch, który wymaga dużo koncentracji. Możesz zacząć, jak tylko będziesz gotowa. No dobra, już jestem gotowa, po prostu to zróbmy. Tak, zapomniałam już, że tutaj w tej grze ujeżdżenie jest naprawdę bardzo ciekawe i porywające. Spoiler, nie, nie jest. Ojejku. No ale wygląda to ładnie, co prawda znamy już tą figurę. Czy tak mi się wydaje? Znamy czy nie znamy? Czy ogólnie znamy w tej grze, skoro się jej dopiero uczymy, to chyba jeszcze nie znamy. Natomiast no nie jest to niczym nowym, niczym obcym. Uwielbiam patrzeć na ten przyklejony uśmiech tej postaci. On jest taki, taki naturalny. No dobra, ogólnie ten trening nie był zbyt wymagający. Przyzwyczailiśmy się już do tego, że w tej grze ten trening jest właśnie taki niezbyt wymagający. I w ten sposób odblokowaliśmy sobie, tutaj widzę, że regionalny showjumping, a tutaj już mamy światowe ujeżdżenie, więc nie wiem, czy ktoś się machnął, czy co, ale tak. Dobra, no to myślę, że sobie pojedziemy po kolei. Zaczniemy oczywiście od skoków przez przeszkody, bo to moja ulubiona konkurencja, jak już pewnie wiecie, bo mówię to przy każdej możliwej okazji. Ale mam nadzieję, że mikrofon mi się w tak zwanym międzyczasie nie wykrzeczy, bo już mi sprawiał problemy przed nagrywkami, ale już na przykład, dobra, moment, zapomniałam, że tutaj się nie da niestety. Okej, spacją się skacze, nie da się niestety jeździć AWSD i chciałam przyspieszyć, ale nic się nie działo. No dobrze, także wiecie już co u mnie generalnie to leżę w łóżku i choruję, a w międzyczasie gram w Ghost of Tsushima, ale już przeszłam fabułę, zostały mi tylko jakieś tam głupotki, czyli ganianie po mapie, szukanie kapliczek, rozprawienie się z ostatnimi Mongołami. Okej, naprostowało mnie na szczęście, bo taki miałam ten najazd, <laughs> powiedzmy, że niezbyt dokładny.
No więc u mnie się za dużo w tym momencie nie dzieje, ale może coś ciekawego dzieje się u was. Chętnie, chętnie poczytam, co tam ciekawego u was. U mnie się będzie działo dopiero w przyszłym tygodniu, bo w tym jeszcze nic się nie dzieje, w tym jeszcze mogę sobie w spokoju grać. Właśnie muszę porobić trochę materiałów na zapas, bo w przyszłym tygodniu cały weekend mnie nie ma. Po prostu zaszalałam jak nigdy, jak dawno, po prostu nie szalałam aż tak jak teraz, na początku kwietnia. Ja nawet nie lubię tego miesiąca. Dobra. Mamy to. Czas mamy dobry, błędów nie naliczyłam, więc wydaje mi się, że to będzie pierwsze miejsce. Dokładnie tak. Oczywiście Melanie na drugim. Jak to możliwe? Oszukiwałaś. No tak, oszukiwałam, zawsze oszukuję. Proste. Dobra, oto co wygrałaś, 50 golda, wspaniały występ, bla, bla, bla. Oni za każdym razem mówią to samo. Tutaj naprawdę nic się nie zmienia. No dobra, no i moje ulubione, czyli ujeżdżenie, to będzie najciekawszy pokaz tego dnia. Ja już nawet nie wiem, czy to wyciąć, czy tego nie wycinać, ale po prostu mi się już znudziło, a jeszcze się nie zaczął. Ech. W ogóle w przyszły weekend jadę do Torunia i to jest już coś, co wam kiedyś opowiadałam. Jestem prawie pewna, że wam to już opowiadałam przy okazji tego, jak opowiadałam, że byłam na spektaklu We Will Rock You. Możliwe, że wam mówiłam, że zarezerwowałam na urodziny dla przyjaciółki bilety dla mnie i dla niej do teatru w Toruniu na spektakl bazowany na serialu Przyjaciele. No i generalnie to jedyny możliwy termin to był 13 kwietnia, więc zarezerwowałam nam ten teatr. Potem ogarnęłyśmy sobie bilety, tak, więc wyjazd już stał się faktem. Znaczy stanie się faktem dopiero 13 kwietnia, ale generalnie jest już w naszych planach mocno zakorzeniony. Natomiast przy okazji jeszcze wyjście ze znajomymi z pracy nam się urodziło 12 kwietnia, czyli w piątek, więc właściwie w piątek wychodzę do pracy, po czym od razu po pracy jedziemy <laughs> na to wyjście do escape roomu i na karaoke, a potem zostaję już tam u koleżanki w Warszawie i z Warszawy jedziemy do Torunia, a potem wracam z Torunia i zostaję jeszcze raz u niej na noc, po czym wzięłam 3 dni wolnego, poniedziałek, wtorek, środę, bo obawiałam się, że <laughs> będę potrzebowała odpocząć po tym weekendzie. W każdym razie jadę do Torunia teraz w ten weekend. Ja byłam w Toruniu 10 lat temu, nawet już chyba więcej i pamiętam, że wtedy mega, mega wiało. Pamiętam, że to była majówka i było tak mega zimno. Byliśmy u jakichś znajomych na działce Pod Toruniem i pojechaliśmy też do miasta i było tak mega zimno, a ja miałam tylko bluzę i mama mi tam kupiła kurtkę taką ala skórzaną w sklepie, nie wiem, czy on jeszcze istnieje, chyba się nazywał Terranova. I pamiętam taką brązową kurtkę, już jej nie mam, bo w pewnym momencie po prostu tak jakby wyschła i zaczęła się rozklejać, ale miałam ją parę ładnych lat, zanim się zniszczyła. No to takie mam wspomnienie z Torunia, dosłownie nie pamiętam nic innego stamtąd, tylko tyle, że było mega zimno i tą kurtkę. A wtedy pamiętam jeszcze, że czytałam Klątwę Tygrysa i tam ktoś zmarł. Już teraz nie pamiętam kto, jak się nazywał, ale pamiętam, że ryczałam pół tego wyjazdu i ci znajomi byli tacy, co dziwne dziecko, czemu ono ciągle ryczy, a ja po prostu tak przeżywałam tą śmierć. A sami mieli takich dwóch beznadziejnych synów, ale dobra, nieistotne, nieistotne. W każdym razie ten Toruń właśnie urodził nam się pomysł w styczniu, czy tam w lutym, już nie pamiętam kiedy to było, koniec stycznia, początek lutego. Natomiast chwilę potem wyszło, że z pracy na integrację w czerwcu, bo co roku mamy taki wyjazd integracyjny z pracy. W zeszłym roku byliśmy nie umiem się wysławiać, w Lublinie. 2 lata temu ostatecznie nie wypalił, mieliśmy jechać chyba w góry stołowe, jeśli się nie mylę, jeśli dobrze pamiętam. 3 lata temu byliśmy w Gdańsku. No to w tym roku ma być Toruń, <laughs> niespodzianka, więc będę w Toruniu aż 2 razy. Że to całkiem nieźle jak na to, że przez ostatnie całe życie byłam tylko raz. A teraz będzie 2 razy w ciągu tak naprawdę 2 miesięcy, jeśli wypali. No mam nadzieję, że wypali, bo zawsze te nasze wyjazdy są fajne. Niezależnie od tego, gdzie jedziemy, to chyba bardziej liczy się jednak towarzystwo, a towarzystwo mamy naprawdę super na te wyjazdy. Więc no cóż, mam nadzieję, że dojdzie to do skutku, bo jak na razie jest bardzo mało chętnych i są problemy z hotelami, bo na ten termin, co mamy jechać, jest mega, mega duże obłożenie, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Rozumiałabym, gdyby to był Gdańsk, bo Opener jest w czerwcu. Tak, chyba, nie wiem, szczerze nie pamiętam. Nigdy nie byłam na Openerze. Dobra, przetrwaliśmy to. Udało nam się. Wygraliśmy. 100% dla nas. Oczywiście, jak to możliwe, oszukiwałaś, bla, bla, bla. Najgorsze jest to, wiecie co jest najgorsze, że no dobra, wygraliśmy pieniądze, wspaniale, bla, bla, bla. Najgorsze jest to, że wygraliśmy na razie tutaj, ale potem będziemy musieli jeszcze raz to przejść podczas tego trzydniowego, Boże, nie trzydniowego eventu, tylko podczas tego eventu tego trzyetapowego i mi się już robi źle na samą myśl, mi już jest po prostu źle. Boże, teraz mi się zrobiło tak gorąco przez tego laptopa. On jest taki ciepły, a ja się władowałam pod kołdrę w bluzie.
Ale jak zdjęłam bluzę i położyłam laptopa na kolanach, to sobie poparzyłam nogi. Okej, podłożę sobie. Super. Dobra, już możemy jechać dalej, więc ruszajmy. Cross country tym razem. Tutaj też się za dużo nie dzieje, tak szczerze powiedziawszy, ale na pewno więcej niż tam. Niż w tym ujeżdżeniu. To ujeżdżenie jest naprawdę tak koszmarne. O, dobra. Ten jeden gość w tle, który tak agresywnie bije brawo za każdym razem, ma po prostu specjalne miejsce w moim sercu. To jest tak agresywny doping. W ogóle miałam zmienić siodło, żeby nie skakać w tym siodle ujeżdżeniowym, bo mi to źle wygląda. To siodło z tym wysokim tyłem. Nigdy w życiu nie jeździłam w prawdziwym siodle ujeżdżeniowym. Dobra, zwolnijmy trochę, żebyśmy się zaraz głupio nie wywalili. Ale duży plus za ludzi nie będących z kartonu, tak? To zawsze jest na plusie. Dobra, nie wiem czemu zwolniłam, to nie było przemyślane. Okej, tutaj będę musiała zwolnić, ale to za moment. Dobra. Mamy to. Jeszcze dwie przeszkody. Czas jak na razie mamy dobry. W ogóle ta gra dawała bardzo duże marginesy czasowe w przeciwieństwie do Planet Horse, gdzie po prostu ten czas w tych wszystkich konkurencjach przełajowych był po prostu tak wyśrubowany, że ja chyba tam tych wyższych biegów przełajowych to nie ukończyłam w czasie żadnego, bo po prostu się nie dało. Dobra, ale tutaj jak najbardziej wyrobiliśmy się w czasie, wyrobiliśmy się w błędach, mamy 100%, a Melanie ma 85%, więc znowu zajmuje drugie miejsce. Dobra, ale teraz już musimy się zająć naszym koniem, bo nas wujek Jerry pogoni, po prostu nas pogoni ze swojej stajni, więc dobra, nakarmmy najpierw naszą kobyłkę. To chyba była kobyłka, prawda? Czy to jednak był ogierek? Bo szczerze nie pamiętam już, jakiego konia zrobiłam. Tak, powinnam się zająć koniem, ale dzień się już skończył, niestety nie zdążyłam. Trudno, kolejny dzień przed nami. Co będziesz dzisiaj robić? <laughs> Co tam, Natka, czyżbyś zaniedbywała swojego konia? No już, dobrze, zajmijmy się naszym koniem. To mi daje trochę vibe Akademii Jazdy Konnej 2 i tej opiekunki, która przychodziła do twojego pokoju i była jak: Paulino, źle zajmujesz się swoim koniem, wychilluj bombę. Czemu mój koń do mnie nie idzie? No, dziękuję, bo już po prostu... Czy w sumie nie dziwię się, że nie chce do mnie przyjść, skoro go zaniedbuję. Przepraszam. Nie powiem, że już nie będę, bo pewnie będę. Masz gruszkę. Już się lubimy?
Boże, te zęby, zapomniałam, jakie to słodkie są, ale nie. Nie, myślę, że weterynarz powinien cię obejrzeć, kochanie. Jakby, zobaczcie, no. Dobra. Cudowna jesteś. Uwielbiam. O nie, przepraszam. Nie chciałam. Chciałam ją po czole pogłaskać. Zapomniałam, że ona nie lubi po czole. Już nasz koń nas z powrotem kocha. Powinnaś lepiej zajmować się swoim koniem. Doskonale zajmuję się moim koniem. Daj mi spokój. Dobra, może go sobie wykąpiemy. Cały czas się nie mogę zdecydować, czy to on, czy ona, bo szczerze nie pamiętam tego. Wydaje mi się, że wybrałam ją, że to będzie ona, ale głowy bym sobie za to nie dała. Uciąć innej części ciała też nie, bo bym teraz, kurczę, nie miał ręki. Pozdrawiam, chłopaki, nie płaczą. Oj, oj, dobrze, już nie krzycz na mnie, nie krzycz na mnie. W ogóle wciąż jeszcze trochę nie mam głosu. Dlatego jakbym brzmiała tak smutno, jakbym była na granicy, nie wiem, płaczu albo wytrzymałości, to po prostu cały czas jeszcze mi zostało. Jeszcze się do końca nie doleczyłam. Ale po prostu wszystkich u nas rozłożyło to samo. Najpierw mój brat przyniósł, potem ja i na końcu moją mamę. Po prostu wszyscy po kolei polegliśmy w tej nierównej walce. Ciekawe jak u mnie w robocie. W ogóle dostałam skierowanie na test na COVID, ale jeszcze nie byłam i nie wiem, czy u mnie go robią, czy musiałabym jechać gdzieś dalej, a nie bardzo mam jak jechać gdzieś dalej. Już nie mówiąc o tym, że nie mam ochoty. Dobra, zajrzyjmy sobie do sklepu, bo ja jestem pewna, że coś dostaliśmy za wygranie zawodów, ale jeśli to było coś stąd, to wszystko jest na razie brzydkie. O, dostaliśmy niebieski t-shirt do kupienia i ja go sobie kupię, bo to oznacza... Dobra, białe rękawiczki też sobie kupimy, bo to oznacza, że możemy sobie do koloru dobrać. Wow, moment. Czarne bryczesy, orange plus, shorty, burgundowe shorty, burgundowe, w sensie bordowe, tak? Shorty i jeansy, że możemy sobie pod kolor dobrać ekwipunek z koniem. Taki mam plan, ale czemu te siatki są takie okropne? Ajajaj. O, to tu chyba tego też nie było. Nie jestem pewna, ale sobie kupię i to sobie kupię. Balsam! Okej, to też sobie kupię, a to już mieliśmy, ale też sobie dokupię.
Dobra, wróćmy do naszego konia, bo jeszcze się nim trzeba trochę zająć. Użyję teraz tego balsamu, ale to jest chyba po prostu też mycie. Okej, tylko jakby dużo szybsze, bo raz przeciągnęłam po koniu szczotką i on jest już zapieniony. Zobaczcie, jak go zapieniło, wow. Normalnie jakby miał wściekliznę. Okej, to fajnie. Ojejku, przepraszam. Dobra, spokojnie. Na pewno mój koń mnie kocha, wierzę w to, że mnie kocha, ale spokojnie. Dobra, tutaj sobie go obmyjemy. I myślę, że już dzisiaj nie będziemy robić kolejnych zawodów, w sensie tych trzy... Ja nie mówię trzydniowe, ale to nie są trzydniowe, po prostu to są te duże zawody, gdzie są trzy konkurencje naraz. Myślę, że nie. Myślę, że zamiast tego moglibyśmy... Konie to wrażliwe zwierzęta, zajmuj się dobrze swoim. Czy sugerujesz mi, że na ten moment się zajmuję źle? Moment, robiliśmy... O nie, ja nie chciałam w to wejść. Nie, ja już to robiłam, ja wcale nie chcę tego robić. Daj mi stąd wyjść. Dobra, wróć na farmę, dziękuję. Robiliśmy na pewno to ze zdjęciem. Nie robiliśmy chyba tego Herbal Remedies, bo... O, zobaczcie, mamy tutaj kolejne. Recovery chyba robiliśmy, tak mi się wydaje, że to było to, że ten weterynarz dał nam pod opiekę jakiegoś konia. I Chase robiliśmy, to było to, że ścigaliśmy się z tą, Boże, jak ona się nazywała, z Melanie. Z Melanie, która nam ukradła chyba konia, czy coś takiego, już nie pamiętam. Ale pojedźmy sobie w takim razie to pierwsze, bo to... Okej, zobaczcie, jaki jelonek. Słodziak. Okej, sfotografuj jelonka biegającego wokół tej areny. Dobra. Czyli gdzieś tam musimy sobie za tym jelonkiem podążyć. No dobra. Robiliśmy już zdjęcia wcześniej w tej grze, chociaż nie pamiętam teraz, jakbym miała sprawdzić, pod czym jest aparat. Czy chyba tam trzeba było w Escape wejść i tam był ten aparat po prostu gdzieś ukryty, no nie? Ale wydaje mi się, że musimy to przejechać do końca i on się nam zatrzyma gdzieś tam przy końcu i tam będzie ten jelonek, bo tak było przy ostatniej okazji, jak musieliśmy zrobić jakieś zdjęcie, więc po prostu sobie to przejedziemy. Chociaż nie jest najciekawsza rzecz do robienia, te przejażdżki. Szkoda, że przejażdżek mi nie zaznacza, którą już ukończyłam, a której nie, bo wydaje mi się, że za te przejażdżki też coś tam dostajemy albo odblokowujemy, chociaż nie jestem pewna. Ach, znowu nie przebrałam konia. Przypomnijcie mi, żebym przebrała konia, jak będę w stajni. Już za długo byliśmy ubrani na żółto. No jednak chciałam zmienić to siodło. Okej, dobra, bo ja się tak tutaj rozpędzam, rozpędzam, a tutaj przeszkoda, rozwalony wóz z sianem, chociaż te kostki wyglądają jak kostki cukru bardziej niż siano. Ale niech wam będzie.
Podoba mi się tutaj niebo. Nudy, nudy. Pół dnia kleiłam miniaturową lodziarnię i postępy w tym klejeniu modelu są tak wolne. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam Was na mojego Discorda, ponieważ tam się dzielę na bieżąco z Wami tym, co robię akurat w życiu. Link oczywiście w opisie. Natomiast no, kleję teraz tą lodziarnię i tak wolno mi to idzie i po prostu potrzebowałam przerwy, a co jest lepszą przerwą od robienia nudnych rzeczy niż granie w nudną grę. Nie, ja przepraszam, ja kocham tą grę, ale po prostu ja nie pamiętałam, że ona jest aż tak nudna. Ja naprawdę myślałam, że ona jest dużo ciekawsza i zapamiętałam ją lepiej. I teraz jak w nią gram znowu, to jestem taka rozczarowana. Czyli myślę, że zapamiętałam ją lepiej, dlatego że bardzo, bardzo chciałam w nią zagrać zawsze. Pewnie pamiętacie, wydaje mi się, że już mówiłam to w tej serii przynajmniej raz, a na całym kanale przynajmniej 10, że po prostu ta gra to było coś, co kiedyś straciłam i po prostu tęskniłam za odnalezieniem tego niczym Odyseusz za Itaką. Jak teraz palnęłam głupotę, to wstyd na całą Polskę, czyli na te 10 osób, które to obejrzą. Kocham mitologię grecką, ale szczerze, tak dawno nie chodziłam do szkoły, że już pozapominałam tyle rzeczy i tak mi z tym źle, bo na co dzień tych rzeczy się nie używa i to się nigdzie nie przydaje. Ups, czyżbym właśnie podważyła zasadność polskiej edukacji? Czy ten jeleń mi się gdzieś pojawi, czy ja teraz będę tak po prostu jeździć do końca świata? A, dobra, <laughs> dosłownie tutaj jest. Okej. Podobał mi się ten slajd kamery, ale on... Myślę, że w naturze jeleń by nie wlazł na taką górę. Ale dobra, zróbmy mu jakieś... O, teraz tak ładnie na nas spojrzał. W centrum kompozycji. Okej, udało ci się znaleźć jelenia i go sfotografować. No dobra, i co teraz? Nic się nie dzieje. Klikam... O, aha, pod enterem mamy escape. Ale dosłownie nic nie mogę... No dobra, no to wróć na farmę, bo jak nic innego nie mogę zrobić. Dobra, znowu trzeba się zająć koniem. Tylko teraz ja nie pamiętam, czy gra się zapisuje na poranku, czy gra się zapisuje na czynnościach, więc na dzisiaj to będzie wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli macie jakieś pytanka albo propozycje, komentarze standardowo są wasze. A tymczasem żegnam się. Do zobaczenia. Wpadnijcie na Discorda, trzymajcie się cieplutko, pa!